A taki osioł. Czemu nie mógł być osioł, tylko lew? A o baranach to nawet nie wspomnę. Pff. Offczarek. Offczarek. Jak byłem małym takim niewyrośniętym carkiem i słyszałem czytanie z księgi proroka Izajasza. To wy to wiecie, co sobie myślałem? Że to jest czytanie z księgi proroka I Izajasza. Ja myślałem, że jest Zajasz, że jest prorok i Zajasz. Tak myślałem. A później się okazało, że ten człowiek ma na imię Izajasz. No ja myślałem, że tam jest I Zajasz. No tak sobie myślałem. Ale teraz jestem już dużym carkiem. Offczarkiem jestem. I już wiem, że jest czytanie z księgi proroka Izajasza. Kolejny prorok na drzewie Jessego. Prorok wielki. Dużo jest czytań z księgi Izajasza, prawda? Kojarzycie? W kościele? No, to jest ten prorok i dzisiaj sobie o nim powiemy. Bo on miał sen. Znowu jest sen w Biblii. Znowu jest sen w księdze Jessego z owczarkiem. Znowu rozmawiamy o snach. Co się wam dzisiaj śniło? Zastanówcie się, bo Pan Bóg czasem mówi również przez sny. I Izajaszowi się śniło, że widzi Boga na tronie, że na tronie siedzi Pan Bóg, a dookoła latają anioły. I on się poczuł taki mały, że on... O, niesamowita wizja, nie? O, no to drżenie normalnie go wzięło. Ale Pan Bóg chce z nim rozmawiać normalnie. I mówi tam w tym dzisiejszym fragmencie, kogo mam posłać? Hmm, kogo posłać? I wiecie, jak czytam ten fragment, to jest trochę tak jak w takiej hmm, znanej bajce. Z takim zielonym, dużym stworem i z osłem. Pamiętacie, jak ten zielony, duży stwór yy, powiedział, yy, kto ze mną pójdzie?
Ktokolwiek. To co osioł robił? Mnie poślij, mnie, mnie, ja, mnie poślij. A czemu mi się kojarzy ta bajka z, z dzisiejszym fragmentem? No bo jak Pan Bóg zapytał, kogo mam posłać, to Izajasz powiedział w tym śnie, bo on cały czas śni. Mnie poślij, Panie. Niesamowity prorok. W śnie zobaczył Boga na tronie. Anioły latające o sześciu skrzydłach. I wiecie, Bóg to się, myślę, zastanawia każdego dnia. Jeśli można tak powiedzieć, że Bóg się zastanawia. Bo to takie jak człowiek trochę, nie? Że siedzi przy stoliku i się zastanawia. Ale jakbym sobie miał tak wyobrazić, że się zastanawia, no to bym powiedział, że się codziennie zastanawia. Kogo posłać do kogo? Kto ma się dzisiaj z kim spotkać? Żeby przekazać trochę dobra, trochę miłości, trochę informacji o nim, że on jest. Ale mało, że on jest. Co to tam, że on jest? Że on jest dobry, że on kocha, że on chce zbawić każdego człowieka. Kogo posłać do kogo? Jak myślisz? Do kogo cię dzisiaj Pan Bóg posyła? I czy ty chcesz iść w ogóle? Czy ty tak jak ten Izajasz mówisz, poślij mnie tam do mojej siostry, do mojego kumpla. I ty pójdziesz i pomożesz i opowiesz o Bogu i będziesz dobry. I sprawisz, że to spotkanie, ta rozmowa przybliży tego kogoś do Boga. Ale też ktoś do ciebie jest posłany. Ktoś inny. Może twój tata, two, twoja mama albo twoja kumpela. Przyjdzie do ciebie i, i będzie dla ciebie dobra, miła. Będzie mówiła ci o Panu Bogu coś. I dzisiaj rano pewnie Pan Bóg ją posłał. I ona powiedziała, dobra, to jak mnie posyłasz, to idę. Do kogo? No, idź do Marioli tam. No i poszła do Marioli. A ty do kogo masz iść? W tym dzisiejszym fragmencie chodzi o to, żeby być gotowym na posłanie. To znaczy, że Pan Bóg cię wyśle gdzieś, dzisiaj rano. Jak się obudzisz, to się pytaj. Panie Boże, gdzie mnie dzisiaj posyłasz? Do kogo iść? Co zrobić? Amen. I nie, wi- nie wiadomo, ty nie wiesz do końca, co to będzie. Ale ty się godzisz, że gdziekolwiek cię Pan Bóg pośle, tam pójdziesz. Jak Izajasz. Jesteś takim Izajaszem. Powiem ci, ja to bym posurfował na bicie. Na jakimś bicie. Mimo że koniec, plansza końcowa, jutro zaczniemy wszystko od nowa. Możesz więc zrób to, bo się lubimy. Zostaw komentarz, daj łapkę w górę i prześlij film dalej. Czy ja kleję rymy? Siadło, co? Spodoba im się.